Suplementacja kolagenem HIT czy KIT? Zostań do końca, rozstrzygniemy ten problem. Zapewne nieraz spotkałaś się z reklamą, która obiecywała Ci natychmiastowe rezultaty, gdy tylko zaczniesz suplementować kolagen. Ale co mówią na ten temat badania naukowe? Badania naukowe wykazały, że jedyny kolagen, który ma jakikolwiek wpływ na wygląd naszej skóry, jest to kolagen rybi. Jeżeli więc kolagen, z którym się stykasz, jest innego pochodzenia, to na pewno nie będzie przynosił rezultatów. Inną sprawą jest czas. Rezultaty nie będą natychmiastowe. Nasz organizm wykorzysta kolagen, który mu będziesz suplementować, w taki sposób, w jaki sam będzie miał ochotę. A uwierz mi, że Twoja skóra nie jest dla niego priorytetem. Wykorzysta go jako budulec naszych kości, stawów czy innych elementów naszego organizmu. To będzie dla niego ważniejsze. Dlatego na rezultaty widoczne na Twojej skórze będziesz musiała poczekać kilka miesięcy. Biorąc pod uwagę ceny kolagenu rybiego i okres, jaki jest potrzebny do tego, żeby zaczął działać, nie jest to tania kuracja. Dlatego zastanów się, czy chcesz w to wchodzić. Alternatywą dla dość drogiej kuracji kolagenem jest pomoc naszej skórze we własnej produkcji kolagenu. Możesz to zrobić, tak jak pokazuję na innych filmikach, na przykład poprzez masaże. Natomiast jeśli chodzi o suplementację, to bardzo dobrze do tego nadaje się witamina C oraz koenzym Q10. Te dwa składniki, poza tym, że wspomagają produkcję własnego kolagenu, to jeszcze mają dobry wpływ na funkcjonowanie naszego organizmu. Witamina C jest zapewne Ci bardzo dobrze znana, natomiast koenzym Q10, jeśli nie wiesz, to bardzo dobrze działa na serce i układ krążenia. Jeśli chodzi o mnie, to suplementuję zarówno kolagen rybi, jak i koenzym Q10 i witaminę C. Niestety mam problemy z systematycznością. W ramach tego więc wyzwania razem z Wami dodaję sobie przypominacz w telefonie i postaram się wspomagać swój organizm w produkcji kolagenu codziennie. A czy Ty w jakiś sposób wspomagasz się suplementami diety? Jeśli nie, to którą drogą będziesz chciała pójść? Całkowicie odrzucasz suplementy diety? Czy już zaczniesz szukać kolagenu dla siebie? A może po prostu wejdziesz w koenzym Q10 i witaminę C, żeby pobudzić swoją własną produkcję kolagenu? Daj znać w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego dnia.